Od tygodni internet kipi. Wiele osób spiera się tam z poglądem, że mamy do czynienia z jakąś pandemią. Twierdzą, że właściwie koronawirus to zwykła grypa, a przyjęte rozwiązania w postaci kwarantanny, momentami bardzo ścisłej w Polsce, były zupełnie niepotrzebne i bardziej szkodzą niż nam pomagają. Jak wiecie, nie tylko jestem aktywistą politycznym, ale również blogerem, a przede wszystkim naukowcem pracującym na Uniwersytecie Jagiellońskim. Dlatego przy okazji nagrywania różnych filmów edukacyjnych dla moich studentów pomyślałem, że nagram również jakiś film, w którym przedstawię Wam kilka faktów i poglądów, z którymi oczywiście w komentarzach pewnie będziecie chcieli podyskutować, które może pozwolą Wam trochę bardziej trzeźwym okiem spojrzeć na to, co tak naprawdę dzieje się w Polsce i jak wygląda epidemia koronawirusa w naszym kraju. Podzieliłem ten film na cztery części. Po pierwsze zajmę się rozprawieniem z poglądem, że właściwie koronawirus to nic więcej niż tylko zwykła grypa. Następnie odpowiem na pytanie, czy Polska była do tego, do, do pojawienia się tego wirusa przygotowana. W szczególności, czy nasz rząd podjął działania, które przygotowały nas na to, co nas spotkało. Następnie odpowiemy sobie na pytanie już z perspektywy praktycznie dwóch miesięcy, czy ta kwarantanna w ogóle była potrzebna. A na koniec kilka refleksji na temat tego, skąd się wziął wirus i co tak naprawdę robimy Matce Ziemi. Zapraszam do oglądania. Na początek przyjrzymy się tym argumentom, które mówią, że właściwie koronawirus to nic więcej jak kolejny wirus, który będzie funkcjonował w naszej populacji, tak jak grypa. Jak wiecie, grypa infekuje miliony ludzi rocznie. Tu macie zestawienie, które pokazuje, jak te liczby dokładnie wyglądały w poprzednim sezonie grypowym w dwa tysiące dwudziestym roku oraz w marcu. Więc to są bardzo duże liczby ludzi, którzy zostali zainfekowani. No a praktycznie nic nie słyszymy na temat tego, żeby grypa kogoś zabijała. No więc osoby, które porównują koronawirusa do grypy, mówią, puśćmy to wszystko na żywioł, efekt będzie taki sam. Ktoś pochoruje, ktoś pokaszle, ktoś pogorączkuje, ale generalnie nic wielkiego się nie wydarzy. Oczywiście ten sposób argumentacji ignoruje bardzo duże różnice, które jednak są pomiędzy szerzącą się epidemią grypy, czy szerzącą się grypą w naszej populacji, a nowym wirusem. Spójrzmy na następny slajd. Tutaj macie najważniejsze własności grypy i nowego wirusa C O V dwa, SARS-CoV dwa. Jak widzimy, współczynnik reprodukcji, czyli Zarażalność, można powiedzieć, grypy jest niższa od tego współczynnika w przypadku C O V dwa. Również odsetek osób, które wymagają hospitalizacji, jest zasadniczo różny. Prawie dwadzieścia razy więcej osób musi trafić do szpitala niż w przypadku grypy, osób zarażonych tym nowym wirusem. Również śmiertelność, przynajmniej tak jak na razie została ona określona, jest dziesięciokrotnie większa. No i teraz najważniejsza sprawa. Grypa, pomimo tego, że każdy z nas już ją przechodził, albo prawie każdy ją przechodził, i tak infekuje każdego roku ponad trzy i pół miliona ludzi. Nowy wirus nie napotka żadnych ograniczeń w szerzeniu się, ponieważ nikt jeszcze nie ma na niego odporności. Nie mamy w ogóle tak zwanej odporności stadnej na tego wirusa. W takim razie liczba zarażonych może być nawet dziesięciokrotnie większa, bo szacuje się, że może objąć nawet osiemdziesiąt procent populacji w Polsce. No to w takim razie, jeżeli mielibyśmy tylko tyle zarażonych, ile w przypadku grypy, moglibyśmy oczekiwać, że nagle w szpitalach pojawi się siedemset tysięcy ludzi. Z tych siedmiuset tysięcy ludzi trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset, czyli prawie trzydzieści siedem tysięcy, umrze. No i oczywiście, jeżeli te liczby będą inne, to znaczy jeżeli wirus będzie obejmował, czy zarazi większą liczbę Polaków, a tak najprawdopodobniej będzie, no to te liczby będą znacząco inne. Zatem trudno mówić, że wirus SARS C o V dwa jest podobny do wirusa grypy. Nie, on wywoła zupełnie co innego w naszej populacji, jeśli tylko pozwolić mu się szerzyć bez żadnych ograniczeń. Jest on o wiele bardziej zakaźny i o wiele bardziej zabójczy. Warto o tym pamiętać. Czyli popatrzmy. Mamy wirus, który jest bardzo zakaźny i który jest bardzo zabójczy. Ale wciąż ktoś może twierdzić, że no dobra, jeżeli on zarazi tylko tyle osób, ile grypa każdego roku, czyli powiedzmy trzy i pół miliona, no to umrze najwyżej czterdzieści tysięcy ludzi. Może powinniśmy jakoś specjalnie się tym nie przejmować, ponieważ w skali roku Polaków umiera już ponad czterysta tysięcy, więc jest to tylko kropla w morzu śmierci. No i może gospodarka, i nasza wolność, i nasza swoboda poruszania się usprawiedliwiają te czterdzieści tysięcy Polaków, którzy muszą umrzeć, żebyśmy mogli się nią cieszyć. No i oczywiście ja nie do końca zgadzam się z tym argumentem. To znaczy przede wszystkim uważam, że tak jak wcześniej Wam powiedziałem, ta liczba to nie będzie tylko czterdzieści tysięcy, ponieważ wirus SARS-C o V dwa nie zarazi w skali roku tylko tyle osób, ile zwykła grypa. Ten wirus, jak wcześniej wspomniałem, jest nowy, nie mamy na niego odporności i może zarazić nawet osiemdziesiąt procent naszej populacji. A w związku z tym liczba osób, które umrą, będzie znacząco większa niż czterdzieści tysięcy. Popatrzcie na to, co dzieje się we Włoszech, popatrzcie na to, co się dzieje w Hiszpanii, popatrzcie wreszcie na to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Z kolei ten argument, że ta liczba czterdzieści tysięcy lub nawet liczba większa to tylko pewien ułamek tego, co każdego roku w Polsce umiera. No rzeczywiście, coś w tym jest. Nawet jeżeli by umarło czterysta tysięcy Polaków, dodatkowe czterysta tysięcy Polaków, no to jest tylko drugie tyle, ile umiera każdego roku. Każdy z nas pewnie zauważyłby, że w jego otoczeniu ktoś umarł, ale z punktu widzenia populacji no nic wielkiego, można powiedzieć, by się nie stało. Jakoś byśmy sobie z tym poradzili, tracąc jeden dodatkowy procent naszych obywateli. Natomiast oczywiście takie rozumowanie ma pewną wadę. Mianowicie godzimy się na śmierci, którym, którym moglibyśmy bez trudu zapobiec. I tutaj przyznam się Wam, mam z tym największy problem. Mianowicie już dzisiaj bowiem godzimy się na śmierci, którym z łatwością moglibyśmy zapobiegać. Wypadki drogowe są takim przykładem. Prawie trzy tysiące osób ginie najczęściej przez totalną głupotę naszych polityków, którzy nie potrafią tej sprawy właściwie uregulować, i naszych obywateli, którzy po drogach nie potrafią się bezpiecznie poruszać. Ale jeszcze bardziej zatrważające jest czterdzieści cztery tysiące śmierci przypisywane smogowi. Smog to jest problem, który w cywilizowanych krajach już dawno został rozwiązany, przynajmniej jeżeli chodzi o ten smog emitowany, czy zanieczyszczenie powietrza emitowane przez kotły na paliwa stałe. I również w Polsce bez trudu moglibyśmy sobie z tym problemem poradzić. Brakuje jednak woli politycznej, a i nasze społeczeństwo niespecjalnie jest zainteresowane zapobieganiem tym zgonom. No i właśnie a propos tego smogu, który zabija czterdzieści, ponad czterdzieści tysięcy Polaków. Jak tylko rozpoczęła się kwarantanna i zobaczyłem, co dzieje się w moich rodzinnych Wadowicach, wrzuciłem na Facebooku taki obrazek, taki post, który komentował no, nasze zachowania, nasze idiotyczne zachowania w walce z koronawirusem. No, w wielu krajach, w których wprowadzono kwarantannę, jak donosiły media, powietrze się oczyściło. Przede wszystkim dlatego, że zaprzestał działalności przemysł, ludzie przestali się poruszać samochodami, a ponieważ systemy grzewcze w Lombardii czy w Chinach, w prowincji Wuhan nie są oparte na spalanie węgla w gospodarstwach domowych, w małych kopcących piecach, no to źródła zanieczyszczenia, tamtejszego zanieczyszczenia powietrza zniknęły. Tymczasem w Polsce ludzie zostali w domach, siedzieli w nich, potrzebowali się ogrzać, a ponieważ ogrzewają domy sposobem afrykańskim, czyli piecem na węgiel, no to do tego pieca obficie sypali i w ten sposób zamienili takie miejscowości jak Wadowice w piekło, w których nie dało się oddychać. No i oczywiście jest to skrajny przykład kretynizmu i całkowitego braku rozsądku tego społeczeństwa, ponieważ walkę z wirusem infekującym układ oddechowy postanowiliśmy uprawiać w dużym stopniu, atakując i upośledzając ten układ dymem, rakotwórczym dymem z pieców. No i oczywiście to wszystko jest pochodną sytuacji, w której nasi politycy, nasi liderzy kompletnie nic nie robią, żeby z problemem smogu sobie poradzić, a nie robią, ponieważ ludzie, którzy ich wybierają, dokładnie tego od nich oczekują. No więc podsumowując tą myśl, jeśli rzeczywiście puścilibyśmy wirusa na żywioł, moglibyśmy oczekiwać wielu, wielu dziesiątków tysięcy zmarłych osób. Ale prawdopodobnie ta ilość zmarłych nie byłaby większa niż te czterysta tysięcy rocznych zgonów, które i tak w Polsce mamy. Niestety w przypadku wielu, wielu z tych zgonów nie robimy nic, żeby im zapobiegać. Więc trochę racji mają ci, którzy twierdzą, że ta kwarantanna w tym kontekście może w ogóle nie była potrzebna i skoro się nie przejmujemy naszymi płucami i smogiem i ludźmi, którzy giną i chorują z powodu tego, że akceptujemy zjawisko spalania węgla w domowych piecach, to nie powinniśmy się również przejmować koronawirusem. Tą myślą zostawiam ten temat i przechodzimy dalej. Teraz spróbujmy powiedzieć co nieco na temat przygotowania naszego kraju do koronawirusa. Pierwsze, co uderza, w, gdy zastanawiamy się, czy nasz kraj jest przygotowany do epidemii, to to, że politycy głównie zajmowali się obroną swoich krzeseł, czyli um, rząd y, przez kluczowe tygodnie, w których powinniśmy przygotować kraj na epidemię, zajmował się przekazywaniem dwóch miliardów złotych nie na służbę zdrowia, tylko na propagandę polityczną T V P, Teraz zajmuje się głównie organizacją wyborów, zamiast organizacją czy poprawą jakości służby zdrowia i organizacją walki z epidemią. Nie mamy w Polsce tak zwanego contact tracingu, czyli poszukiwania osób, od których się zaraziłeś i z którymi miałeś kontakt już zarażony, żeby ich wyizolować, przetestować i w ten sposób ograniczać transmisję wirusa. To jest rzecz, która pierwsza rzuca się, rzuca się na myśl. No i te słynne anegdoty, że nasza agencja rezerw materiałowych kupowała węgiel, żeby tym samym kupić sobie poparcie górników, a sprzedawała maseczki, bo nie chciała wydawać pieniędzy na ich certyfikację. No i w ten sposób nie przygotowała służby zdrowia do walki z epidemią. Natomiast taka refleksja ogólna jest, która mi przychodzi na myśl, jest taka, że rzeczywiście jak mamy osoby u sterów niekompetentne, amatorów takich jak, jak, jak dzisiaj, no, nasz premier, ekspert od gospodarki po studiach historycznych, pan Jarosław Kaczyński, który de facto rządzi Polską, właściwie nigdy chyba za granicą prywatnie nie był, mieszkał z mamą do niedawna, więc ludzie, którzy kompletnie nie mają pojęcia o świecie, o rzeczywistości, niespecjalnie na czymś się znają, ale rządzą. Kiedy takie osoby rządzą krajem w czasach prosperity, no to to właściwie nie przeszkadza. Ale w takich sytuacjach kryzysowych, jak mamy teraz, to niestety ten brak kompetencji rządzących straszliwie doskwiera. No i niestety widać to w liczbach. Pierwsza rzecz, wspomniany już contact tracing, właściwie w Polsce chyba nie istnieje, z tego co czytamy i oglądamy wypowiedzi osób, które są na pierwszej linii frontu, czyli przede wszystkim służb medycznych. No druga rzecz, testy, testy i jeszcze raz testy. Nie trzeba wprowadzać bardzo surowej kwarantanny, jeśli szybko wyłapujesz zakażonych, a możesz to robić tylko i wyłącznie testując. Polska tymczasem niezmiennie pozostaje na szarym końcu testowania w Europie. Myślicie, że Włosi albo Hiszpanie nie przygotowali się na walkę z koronawirusem? No to popatrzcie na tą liczbę. To są fakty, które pokazują, jak poszczególne kraje przygotowały swoje służby do walki z epidemią. Jak się okazuje, w Polsce aż piętnaście procent zakażeń to zakażenia związane z personelem medycznym. We Włoszech, w Hiszpanii i w Wielkiej Brytanii te liczby wyglądają zupełnie inaczej. No to teraz zastanówmy się, czy w takim razie kwarantanna w ogóle była potrzebna i czy mogliśmy się obyć bez niej.
No i to jest ta słyn, ten słynny wykres spłaszczanie krzywej, flattening the curve. Co ten wykres pokazuje? No on pokazuje, co by się stało, to jest ta sytuacja tutaj, co by się stało, gdybyśmy nie wprowadzili żadnych ograniczeń w kontaktach międzyludzkich i nie przytrzymali gospodarki zamknięciami szeregu gospodarczych aktywności, które mogły znacząco poprawiać transmisję wirusa. Liczba chorych narastałaby tak szybko, że przekroczyłaby pojemność naszych szpitali i możliwość świadczenia pomocy zdrowotnej dla tych pacjentów. Wprowadzenie tych obostrzeń powoduje, że krzywa narastania epidemii, czyli liczba kolejnych przypadków, jakie obserwujemy w kolejnych miesiącach, ta liczba na tyle wolno rośnie, że szpitale są w stanie cały czas nadążać ze świadczeniem swoich usług. Gdybyśmy doprowadzili do tej sytuacji, bardzo prawdopodobne stałoby się to, że umieraliby nie tylko ludzie zakażeni, zarażeni nowym wirusem, ale również ci, którzy z różnych nagłych przyczyn znaleźli się w szpitalach i potrzebowali szybkiej pomocy. No po prostu tej pomocy nikt by im nie udzielał, bo wszyscy zajęci byliby walką o życie pacjentów zarażonych nowym wirusem. Dlatego jak najbardziej kwarantanna była potrzebna i ona w Polsce rzeczywiście przyniosła efekt. Cały czas mamy spory zapas łóżek na intensywnej terapii, spory zapas respiratorów i mimo tego, że wiele szpitali wypada z systemu w związku z zarażeniami personelu, wciąż mamy jeszcze szpitale, które bez problemu radzą sobie z tą liczbą chorych, która obecnie w Polsce jest. Czy zatem to oznacza, że epidemia znalazła się już pod kontrolą? Czyli wygląda na to, że kwarantanna była konieczna, była potrzebna i przyniosła swój skutek. Ale czy epidemia w takim razie jest już pod kontrolą? No, nic na to nie wskazuje. Przede wszystkim zobaczcie, że mamy stałe tempo przyrastania nowych przypadków. Czyli nie wyhamowuje epidemia. Ona narasta cały czas w tym samym tempie. Jak sobie porównamy, jak to wyglądało w kolejnych krajach, no to tutaj mamy wykres dla Polski, tutaj jest wykres dla Włoch. To jak widać, Hiszpania podnosi się tutaj. Ta, ta epidemia w Polsce wcale nie przebiegała w tych początkowych fazach tak znowu powoli. Byliśmy szybsi w przyroście przypadków niż Włosi i Hiszpanie. Prawdopodobnie dlatego, że oni na samym początku mieli gorsze testowanie i mniej tych przypadków wykrywali. Oni dopiero po, w kolejnych dniach epidemii, około czterdziestego dnia epidemii zaczęli nas, czterdziestego, czterdziestego piątego zaczęli nas wyprzedzać. Więc oczywiście są pewne powody do optymizmu. No, kwarantanna zadziałała, zmniejszyła narastanie epidemii, ale go nie zatrzymała. I Polska nadal jest krajem, w którym epidemia COVID dziewiętnaście się rozszerza. Dlatego w tym kontekście nakaz noszenia w przestrzeni publicznej maseczek, o który apelowałem do rządu ja i inni samorządowcy i który chcieliśmy wprowadzić w Wadowicach, zanim jeszcze rząd taki zakaz wprowadził, nakaz wprowadził, ma sens, dlatego że w, no wokół nas ciągle są aktywne przypadki SARS CoV dwa. A maski, maseczki, jak pokazują badania, są w stanie znacząco ograniczyć rozwój epidemii. Tutaj zaznaczone jest, są kraje, które mają niską dynamikę, czy miały niską dynamikę rozwoju epidemii i one właśnie wprowadziły rozwiązania w postaci maseczek. W krajach europejskich, gdzie tych maseczek nie było, no ten przyrost epidemii był bardzo szybki. No i przede wszystkim oczywiście są wielkie dyskusje na temat tego, czy to ma sens, czy to nie ma sensu. Ja uważam, że akurat noszenie maseczek jest tak lajtowym zobowiązaniem, które nakłada, obowiązkiem, które nakłada na nas państwo. Naprawdę nikt nie powinien mieć problemu z tym, żeby sobie ten kawałek tkaniny na twarz założyć. Nie ma to ochronić ciebie przed zakażeniem, ma ochronić innych przed tobą. Dlaczego? No dlatego, że dziś wiemy według kilku co najmniej publikacji naukowych, że ponad osiemdziesiąt procent osób, które są zakażone, przechodzą infekcję C O V dwa, nie wykazuje żadnych objawów, więc jeżeli ich nie testujemy, to nie jesteśmy w żaden sposób w stanie ich wyłapać i odseparować od reszty populacji. Więc wszyscy możemy być nosicielami tego wirusa, możemy być chorzy, nie, od, nie mając żadnych symptomów i zarażać innych. Dlatego noszenie tych masek jest bardzo ważne. No to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, skąd wziął się ten wirus? No to przejdźmy teraz do najbardziej kontrowersyjnego zagadnienia związanego z koronawirusem, czyli pytania, skąd on się wziął. No i oczywiście część zwolenników teorii spiskowych śmiało przyjmuje taki pogląd, że koronawirus jest dziełem człowieka tajnym, który powstał w tajnych laboratoriach, specjalnie stworzonym, aby promować świat szczepionek i wielki przemysł farmaceutyczny. Ja oczywiście z tym się nie zgadzam, natomiast rzeczywiście epidemia jest w pewnym sensie dziełem człowieka. Tak się bowiem składa, że wirusowe epidemie, których doświadczamy teraz, ale doświadczaliśmy też w ubiegłych latach, są wynikiem tego, że nasza populacja wywiera coraz większą presję na środowisko naturalne i sięga po zasoby, które do tej pory były dla nas niedostępne. W szczególności wchodzimy na tereny zamieszkałe przez dzikie zwierzęta, staramy się te zwierzęta hodować, zjadać, stąd przeskakują na nas wirusy, które w tych populacjach zwierzęcych funkcjonują od setek lub tysięcy lat. Epidemia H I V AIDS, epidemia ptasiej grypy, epidemia SARS, epidemia MERS. Wszystko to są epidemie wirusowe wywołane kontaktami z dzikimi zwierzętami i wchodzeniem na ich terytoria. Więc jeżeli chcemy zapobiegać epidemiom, to nie tylko musimy się jako społeczeństwa do tego dobrze przygotować, czyli przygotować służbę zdrowia i mieć mądrych polityków, którzy potrafią nami sterować w czasach kryzysu, ale przede wszystkim zacząć szanować środowisko naturalne i myśleć o tym środowisku naturalnym. No i w ten sposób wracamy do tematu smogu, czyli tego, w jaki sposób szanujemy środowisko naturalne w Polsce, ale również nasze zdrowie. Te zdjęcia pokazują Wadowice w momencie w kwarantanny, w dni, w typowym dniu kwarantanny, wtedy, kiedy powinniśmy się przygotowywać na, przygotować nasz układ odpornościowy, nasz układ oddechowy na walkę z niezwykle łatwym w przenoszeniu się, czyli niezwykle silnie infekującym i niezwykle niebezpiecznym wirusem. Robiliśmy wszystko, żeby ten układ odpornościowy i oddechowy upośledzić. No i oczywiście, jeżeli ktoś mnie pyta, czy kwarantanna miała sens, to mogę powiedzieć tak, no jeżeli nie wprowadzono razem z kwarantanną zakazu spalania paliw stałych w piecach, a wprowadzono zakaz wychodzenia do parku, no to rzeczywiście to nie ma najmniejszego sensu. Nie stoi za tym żadna racjonalna polityka prozdrowotna. Stoją za tym tylko i wyłącznie względy polityczne, polityków, którzy patrzą co nie, nie na to, co jest dobre dla naszego zdrowia, tylko na to, co dobrze będzie się sprzedawać w mediach i co pozwoli im zachować ich własne stołki. Tymczasem badania uczonych pokazują, że tam, gdzie powietrze jest zanieczyszczone, tam epidemia narasta szybciej. Więc jeżeli chcemy chronić nasze zdrowie, to przede wszystkim musimy oczyścić powietrze w Polsce i przy okazji całej tej awantury z kwarantanną i z koronawirusem można było to zrobić. Była to, była to świetna okazja, żeby pokazać społeczeństwu, że jeżeli chcemy być zdrowi, chcemy mieć czterdzieści tysięcy śmierci rocznie mniej, to do jasnej cholery koniec z tymi piecami, koniec z tym dymieniem. Tego więcej tolerować nie będziemy. No ale niestety politycy tutaj również nie stanęli na wysokości zadania.
No i na koniec taka myśl, że epidemia to zapowiedź tego, co dopiero nadchodzi. Wywołaliśmy ją sami, wywołaliśmy ją bezmyślną presją naszej populacji na dzikie gatunki. Oczywiście można powiedzieć, to wina Chińczyków, bo to Chińczycy spowodowali, że ten wirus przeskoczył na człowieka, ale to nie jest wina Chińczyków. Jest to wina człowieka jako gatunku i tego sposobu gospodarowania, który stworzyliśmy na całej planecie. Bo gdyby to się nie stało w Chinach, to za chwilę stałoby się w Afryce, czy w jakimś innym miejscu, gdzie presja populacyjna jest bardzo silna na dziką przyrodę. A ta dzika przyroda akurat jeszcze w Afryce, czy jeszcze w Azji występuje w dużych grupach. W Europie już praktycznie sobie tą dziką przyrodę wybiliśmy co do nogi. Więc jeśli gdzieś jeszcze te infekcje mają mieć miejsce, no to właśnie one będą miały miejsce w tak zwanym trzecim świecie, gdzie jeszcze mamy do czynienia z fragmentami, z resztkami dzikiej przyrody. No a kolejna globalna katastrofa, która nas lada moment czeka, to przede wszystkim globalne ocieplenie. W Polsce jego pierwszym przebłyskiem będzie susza, która już trwa. I tutaj zrobiłem Wam zdjęcie pola pszenicy, tak jak ono wyglądało parę dni temu za moim blokiem. Jak widać, no praktycznie mamy do czynienia z pustynią. Więc Polska powoli zmienia się w pustynię. Wiele osób tego nie zauważa, ponieważ rzadko kiedy wychodzi poza obręb swojego ogródka, swojej drogi do pracy, rzadko wysiada z samochodu, więc nie ma okazji zobaczyć, jak wygląda przyroda wokół nas. Natomiast ta susza będzie miała ogromne konsekwencje dla nas, bo to nie tylko uderzy w produkcję żywności w Polsce, ale przede wszystkim w produkcję energii. I o ile kwarantanna przebiegała w znacznej mierze w sposób błogi i sympatyczny, bo oglądaliśmy sobie seriale, słuchaliśmy muzyki, to jeśli jednak wyschną rzeki, zabraknie prądu w gniazdkach. Niczego sobie już nie posłuchamy, niczego sobie nie poglądamy, a może nawet będziemy mieli problem z czytaniem, ponieważ nie będziemy mieli światła. No i to jest taki moment, w którym możemy jeszcze zastanowić się, jak temu wszystkiemu zapobiec. Globalne ocieplenie nadciąga dużymi krokami i możemy wszyscy dożyć czasów, kiedy nasze lodówki, nasze pralki i nasze żarówki nie będą działać. Co wtedy? Wtedy pozostanie nam tylko i wyłącznie żałować, że gdy pojawiały się kolejne ostrzeżenia i kolejne lekcje, z których mogliśmy wyciągać jakieś sensowne wnioski, nie robiliśmy nic. Ja nazywam się Mateusz Klinowski, a wy oglądaliście moją krótką opowieść o tym, co sądzę o koronawirusie, kwarantannie i tym wszystkim.
W następnym filmie, jeśli uda mi się go nagrać, opowiem Wam o tym, czy cała ta sytuacja może coś zmienić na lepsze i co to takiego może być. A tymczasem pozdrawiam Was. Mam nadzieję, że to, co dla Was nagrałem, okazało się ciekawe i wyzwoli w Was ochotę do merytorycznej, sensownej dyskusji. Do zobaczenia.